Witam szczególnych widzów moich w dzisiejszym odcinku serii wywiadów. Dzisiejszym moim gościem jest Cezary Pontewski, który słynie z, z różnych żartów stand-upowych i po prostu dzisiaj odpowie na kilka moich pytań.
Dzień dobry, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Dobrze, przejdę teraz do pierwszego.
A poczekaj, Fornal, bo ja tutaj mam poczęstunek, to yy, powiedz mi, czy chcesz herbatki na przykład, albo taki kisiel mam fajny, yy, czy coś na przykład ci zrobić. Bo ja na przykład sobie zagotuję wody, yy, na yy, mięty sobie zrobię, wiesz?
No to ten kisiel może być.
Kisiel chcesz? To jest zajebisty kisiel, ci powiem. A ty zamierzasz robić takie testy, no, wiesz co, tylko będziesz musiał tak. A zamierzasz robić testy jakichś takich produktów bardziej spożywczych, nie gastronomicznych?
W sensie?
Na przykład jakieś kisielki, jakieś kurwa chips. A nie, w sumie robiłeś chipsy, nie?
No.
Tylko musimy to przelać. No i powiedz mi tak, wolisz taki ananasowy czy truskawkowy?
Ananasowy.
Dobra, a bo to wiesz, o co chodzi. Wiesz, co mówią o wariacie.
Po, po ananasie.
Tak jest, tak mówią. Ale ja nie wiem, czy to jest legitna, potwierdzona informacja. No dobra, mów, mów, y, y, to ja już będę w tym czasie ci robił rzecz.
Dobrze. Pierwszym pytaniem jest, jakie są etapy przy tworzeniu dobrego stand-upu?
Ho, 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 ho. Nie wiem, bo ja to chujowy, y, do dupy robię ogólnie, więc to trzeba by zapytać kogoś, kto, kto dobrze robi. No, etapy są takie, że najpierw trzeba... Moim zdaniem, to nie jest to, co ja mówię, że ja robię, bo ja... To, co ja robię, to to jest... Ale to, co tak słyszałem, że... No, że trzeba wymyślić coś e, i to rozpisać, żeby... Yy, i sprawdzić przede wszystkim. No trzeba najpierw wyjść, wiesz, na tak zwanego open mic'a i powiedzieć to komuś. Można wcześniej powiedzieć komuś zaufanemu, na przykład y, jakiejś osobie typu znajoma albo coś. I jak ona powie, że spoko, no to się tam siada, trochę to rozpisuje, no i się mówi potem, wiesz. To nie jest takie skomplikowane wbrew pozorom.
Kolejne pytanie. Top trzy polskich stand-uperów, kto i dlaczego?
O, kurde. Poważne to są pytania, słuchaj. Yy, top trzy, no to na pewno yy, Młody Zalewak, miasto Wrocław, nie popiera prawicowych postaw. Yy, na pewno... No jestem wielkim fanem, ostatnio byłem na, nie wiem, czy znasz Pawła Chałupkę?
Nie.
Taki, on, on, ma, on o gastronomii coś tam opowiadał dużo. No to bardzo się uśmiałem i tak, kurde.
No to będę musiał zerknąć.
Zerknij, bardzo cię proszę. No i pan Wojtek Fiedorczuk też jest, wiesz, to nie, nie, niezmienny idol też.
Kolejne pytanie. Czym się inspirujesz przy tworzeniu żartów na stand-up?
Mm. No wiesz, Polakami najczęściej. Polakami. Obserwuję sobie Polaków fajnych i sobie myślę, o, ale fajne zachowanie. I wiesz, a zachowania ludzi mi, ludzie mnie bardzo interesują. To, jak sobie radzą, wiesz, z życiem i co robią. No, Polacy, ludzie i tak, no.
Najśmieszniejsze dwie sytuacje, które ci się przydarzyły podczas występu.
Kurwa, słuchaj, ale to ci powiem, słuchaj, no wczoraj...
Możesz, możesz parę przykładów podać.
A, nie mogę przeklinać.
No możesz, możesz, no.
A, mogę, mogę. Czyli przekląłem, a ty powiedziałeś, że mogę.
No. No dobra.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, dobrze. No na przykład wczoraj taka sytuacja. Słuchaj, byłem, wy występuję i słuchaj, siedzi chłop i kurwa w telefonie siedzi, nie? Na występie, nie? A ja mówię, ty, Fornal T V, co ty na występie? Ja ci tu bilet za darmo daję, a ty, a ty kurwa w telefonie siedzisz? A on mówi, za spokój.
Posłuchaj, jak to było.
No bo wiem, potem zobaczyłem, że ty film wrzuciłeś w, e, chwilę wcześniej i tam pewnie już korciło, żeby zajrzeć, jakie tam lecą, czy lecą lajeczki, czy jest napisane, czy jest komentarz od mister Krychy wspierający. Dobrze, jest progres, Fornal. <laughs>
A jeszcze jakiś przykład ogólnie?
Aha, y... Słuchaj.
Możesz kilka sytuacji podać.
A, kilka, ale na występie, czy tak ogólnie?
Na występach tych twoich stand-upowych.
Aha. Yy, słuchaj. O, na przykład kiedyś, kiedyś była taka sytuacja, że występowałem sobie we Francji. Miałem takie występy zagraniczne i słuchaj, wbiegła mi baba na scenę i mówi, daj mi mikrofon. A ja mówię, że, że nie, nie dam ci mikrofonu, bo to jest pierwsza zasada, nie można nikomu dawać mikrofon. Bo dopóki masz mikrofon, to masz władzę i, i panujesz nad sytuacją. A ona mówi, co, boisz się? A ja zgodnie z prawdą odpowiedziałem, tak, boję się. No i moje, moje obawy były uzasadnione, ale ona się nie spodziewała, że się przyznam do tego, że się boję, bo wiesz, ludzie rzadko się przyznają do tego, że się boją.
No tak.
Jak ktoś, jak ktoś ci powie, ej, boisz, co, kurwa, boisz się? To ty mówisz, nie, kurwa, co, nie? A to nie jest nic złego się bać, można powiedzieć, no tak, boję się, no i co mi zrobisz? No i w każdym razie mówię, no dobra, dam jej ten mikrofon, no bo nie zejdzie przecież i tak. E, bo nie ma ochrony też, to jest bardzo duży problem często na stand-upie, że nie ma ochrony, ale nie zawsze jest tyle pieniędzy, żeby e, ją wynająć. No i dałem jej ten mikrofon, ona powiedziała, że jestem popierdolony i że co to w ogóle jest. E, <laughs> I, po, i oddała mi mikrofon i poszła sobie.
Trzeba dobrze rozmieszać, to jest w ogóle bez cukru, słuchaj, fit, fajny kisielek. I zaraz sobie będziesz chłopaku, ho, ho, ho.
Dobrze.
No, no, no.
To czy jest szansa, że kiedyś wystąpisz na którejś z gal M M A?
Kurwa, bardzo bym chciał, wiesz? No, o Jezu, bardzo bym chciał, no. Aż, aż bardziej bym chciał niż, niż wydaje mi się powinienem i... No, chciałbym. Kiedyś tak, ale chociaż, znaczy, jeszcze na początku chciałem, jak wtedy jeszcze był to taki obciach totalny. Były te gale M M A i to było taki wstyd konkretny, a teraz to już jest taka profesjonalna, wiesz, zabawa. Ale tak, chciałbym, i chciałbym zawalczyć z Edzio Rap najbardziej.
W którym roku zacząłeś tworzyć swoje żarty stand-upowe?
Ehem. Kurwa, kurde.
Czy początki ogólnie?
No, jak miałem y, lat osiemnaście, czyli tak z dziesięć lat temu. Czyli to było dwa tysiące dwunasty.
Najciekawszy żart, który powiedziałeś podczas ostatniego stand-upu.
No nie mogę ci powiedzieć teraz, no bo facet, bo ludzie nie przyjdą wtedy, nie kupią mi pieniędzy, żeby, żeby wiesz, ja muszę zarabiać pieniądze, Fornal.
Ale w sensie to nie chodzi mi, żebyś streszczał, tylko ogólnie o czym?
Aha. O czym? Yy, no to moim zdaniem to jest ten, yy, o tym, o, o moim starym. Yy, o moim starym jest ten, no.
Gdyby nie stand-up, to co byś robił?
Yy, to bym się odjebał pewnie, no bo ja nic innego jakby, wiesz. No bym zmywał gary. E, albo bym zmywał gary. To jest taka optymalna rzecz, bo ja z, za, zmywałem gary do tej pory, jak zanim to robiłem. E, czasami wychodzi, byłem kelnerem też, ale głównie lubiłem zmywać gary, bo, bo jak się zmywa gary, to się nie rozmawia z ludźmi, wiesz, nie, nie trzeba mi mówić, ej, a pani jest zadowolona, bo tak naprawdę to ci powiem, że ci ludzie to w piździe mają, czy ty, czy ty jesteś zadowolony, czy nie. I się nie chce gadać z klientami. E, więc albo bym zmywał gary, albo bym nauczycielem i w obu przypadkach bym był bardzo nieszczęśliwy. I bym popełnił samobójstwo prawdopodobnie.
Czy da się przeżyć ze stand-upu?
Nie da się. Nie idźcie w to. Yy, to jest bardzo nielukratywny biznes. Proszę wszystkich młodych osób, wszystkie młode osoby, które chcą zacząć, tego nie robić i nie zabierać mi pieniędzy, yy, ponieważ nie ma w ogóle w tym biznesie żadnych pieniędzy.
Co najbardziej cię śmieszy?
O, yy, słuchaj, najbardziej mnie śmieszy, najśmieszniejsze jest to, moim zdaniem, jak ktoś jest bardzo pewny siebie, taki bardzo pewny siebie, taki, że i się wypierdala na czymś i mu się nie udaje. To jest najśmieszniejsze. Jak na przykład mój kolega, albo widzę, że ty tak już scrollujesz, to już mam zamykać mordę, że już następne pytanie chcesz.
Nie! Nie, nie.
Że na przykład taki mój kolega to mówił, że się dostanie na te studia i on kurwa będzie kurwa zajebisty i w ogóle o, i w ogóle i się nie dostał i mnie to bardzo śmieszyło.
Jest jakiś temat, na który byś nie żartował podczas stand-upu? Po prostu nie.
No już tak, tak, są takie tematy. Ja już kiedyś o tym mówiłem, to jest temat y, kibice Motoru Lublin, kibice Legii Warszawa, kibice Ruchu Chorzów, kibice Śląska Wrocław i wszystkich innych grup kibicowskich, ponieważ ja tam na przykład y, po mordzie bym nie chciał dostać, tak? Albo na przykład kopany bym nie chciał być. Więc bardziej takie, y, nie żartowałbym z y, tych, co mogą mnie przekopać.
Kibiców. Jak ogólnie się przygotowujesz do występu?
Mm, no ogólnie to się stresuję bardzo. I no staram się nie y, wyłączyć myśli i ten, i se posłuchać muzyczki jakiejś, albo dzwonię do mojej dziewczyny i mówię jej, kurwa, dup, do dupy będzie, ja się nie nadaję. Ona mówi, Jezu, weź, tak gadasz zawsze, a zawsze jest dobrze. Ja mówię, no w sumie tak, no ale nie, będzie źle. A ona mówi, że będzie dobrze. I ona jest taką osobą, która mnie wspiera bardzo w tym i, i ona mnie przygotowuje mentalnie bardzo.
Co robisz podczas występu, jak ktoś ci z widowni przeszkadza?
No to jest bardzo prosta sprawa. Przerywam występ i mówię do niego tak. Misiu, ja mogę być tam w półtorej sekundy. Ja mogę się odpalić w półtorej sekundy. I wchodzę i wtedy yy, kontrolna lepa na pizdę. Typ po prostu jest już na glebie, wywala się. Ja taki wtedy bażanty napierdalam i, i, po, i po robocie, no wtedy. A Fornala, będę ja mógł do ciebie mieć jakieś pytania też?
Tak, oczywiście.
Super. A, du- a ile, ile dużo jesteśmy gdzieś tak w połowie, czy...
W końcówce już.
O.
Co robisz, jak widownia nie zrozumie twojego żartu? Kolejne pytanie.
No to jest mi przykro wtedy, no. To, znaczy no... Wiesz, nie ma wtedy dobrej drogi, no bo to jest tak jak... No mogę im powiedzieć... No to nie jest ich wina, że nie zrozumieli, wiesz, jakby... Yy, I jedyne co to jest mi przykro i nie będę im tłumaczył tego żartu, bo to jest bez sensu. No to jakbyś pokazał komuś siura i ktoś powiedział, ale słaby siur, no i co, no. A i będę go przekonywał, nie, zajebisty, zobacz, zobacz jaki fajny, duży. Wiesz, no jak nie, nie zaśmieją się, no to ja nic już więcej nie mogę zrobić. Jedyne co to jest mi przykro po prostu.
Przedostatnie pytanie, czy każdy może zostać stand-uperem?
Nie. Yy, nie, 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 nie każdy. To jest, w sensie są różne szkoły i jedni uważają, znaczy, uważa, znaczy to jest skomplikowane pytanie dosyć. E, znaczy każdy może, każdy może, tak. I to nawet z sukcesami. Przy odpowiednim wyszkoleniu, ale czy każdy powinien, to bym nie powiedział.
Co uważasz o fenomenie mister Krychy?
No kurwa! Powiem ci tak, no ja, w sensie mister Krychę to ja śledzę od bardzo dawna. Ja go znam jeszcze z tych czasów, jak on <laughs> zbierał tych pięćdziesięciu dzieciaków, kurwa, i zapierdalali do McDonalda i robili: Aaa! Jaka wasza reakcja? Kupujemy Twistosa! A one O Jezu, i coś mi takie, ja pierdolę, co tu się dzieje w ogóle, co on robi? No i potem, wiesz, potem był taki y, czas, że on z Young Samurajem dużo było.
Tak, tak.
Young Samuraj tam się pucował zawsze. Uuu, jest. <laughs> A teraz chyba mniej jest Young Samuraja, chociaż widziałem ostatnio też był w K F C tam z dziewczyną Krychy chyba.
Tak, tak, na tym największym zestawie w K F C dla ośmiu osób.
Tak, tak, tak. I to Young Multi to w ogóle no mam wrażenie, że Young Multi bardzo się przyczynił do, do rozesławienia M R Krychy.
Tak.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
No tak, też inni streamerzy, Xayoo, od Żabsona też jakiś Czonio też widziałem.
Sajon. No to jest niesamowite dosyć. No wiesz co, ja jestem pełen podziwu dla M R Krychy, mistera Krychy. I bardzo mnie też wzruszyło to, jak on pokazywał swoją łysinę. I to było takie w ogóle szczere max i takie, wiesz, był poza, zrzucił bagaż, zrzucił zbroję postaci i tak bardzo szczerze dla widzów pokazał ją. I tak powiedział, no taka jest sytuacja, no zrobiłbym przeszczep. No ogólnie mam pozytywne, pozytywne wrażenie. No i bardzo się cieszę, że ciebie wspiera, nie? I że, i że ty się pojawiłeś w uniwersum, yy, mister Krychy, yy, i ten, i tam chodzicie z Przemo Pasjonatem sobie na darmowe żarcie. No to ja zawsze serce rośnie teraz w tym, w Stół i W oglądałem, było superancko. Więc bardzo, no, propsuję. A ty co, a ty co sądzisz? Bo ja też widziałem, że ty trochę tak yy, te, też yy, tak wyczaiłeś, że, yy, że pewne takie zagrania są yy, intratne i też już zacząłeś mówić, że tego potwora tam chapiesz, nie? Fornal, ty trochę liczysz też, że skapnie ci trochę fejmu, co?
<laughs> Nie, to, to, to nie jest najważniejsze.
Aha. No ja wiem, że to nie jest najważniejsze.
Ja tam ogólnie, jeśli chodzi o to, to ja tam głównie przyszedłem zobaczyć, jak on to od podszewki nagrywa.
Mhm.
Pomagałem też mu przy, przy nagrywkach, przypuśćmy trzymanie sprzętu tego, naświetlanie tą lampą, co on ma taką kupił, że jak jest ciemno, to mu to, tak, tak, oświetlenie jest ważne bardzo.
Mhm. Mhm. No to jest ważne.
No i ogólnie wiele takich ciekawych wskazówek yy, mi mówił a, a propos filmów, a propos też shortsów, że wiadomo, Fornalku przebitki. Jego taki tekst, w sumie taki najważniejszy komentarz w niektórych w niektórych yy, komentarzach pod moimi filmami. Tak było.
Mm. Czyli on jest takim twoim mentorem, jakby można powiedzieć.
No tak po prostu nie to, że wzoruje się jeden do jednego na nim, jak taki olejnik,
No to to wiadomo, że nie. <laughs>
że nawet jemu pisali, że po prostu on kopiuje tego Krychę jeden do jednego. W sensie, że nie daje, nie używa tych tekstów jego dosłownie wszystkich, tylko tam jakoś stopniowo.
Mhm. Mhm.
No ale plan odcinków, tak, że jakieś całe menu, tego typu, to, to takie coś kopiuję. No ale teraz wiadomo, Mamona czy coś, no to po prostu waleczkę trzeba było znaleźć na tej
Mhm.
gali Royal Dep, Royal League, czy jakoś tak. Teraz tworzy się naprawdę nie wiem po co aż tyle takich gal M M A. No, no ja wiem, że dla pieniędzy, tylko kwestia taka, że tego jest za dużo, jest przesyt.
Ja myślę, że dla pieniędzy.
Po prostu niektóre te takie niszowe będą po prostu upadać.
Mhm. No tak.
No jak takie, dla przykładu, zaraz, jak to się nazywa ta gala, co?
Elite Fighters?
Elite Fighters. Była jedna gala, no to, to już niby tam na maj czy na czerwiec przyłożyli, no ale oni mają ogólnie z kompletowaniem zawodników problem, no bo co?
No to już chyba upadło.
Fame, High League, yy, co tam jeszcze? Prime, Show M M A Kasjusza. No to są takie top trzy według mnie gal M M A w Polsce. Na ten moment.
Mhm. No zdecydowanie.
No bo Naj- Marcina Najmana M M A V I P się nie liczy. Z wiadomych powodów. <clears throat> I ogólnie, w sensie nie... No... Nie będę kończył, co uważam na temat jego gali, po prostu, bo to nie jest miejsce i nie jest czas.
No czaję. Ty, a jedz kisiel.
Dobrze, miałeś jakieś pytania ponoć do mnie.
<laughs> E, no to było pier- pierwsze, bo też chciałem się zapytać o mister Krychę.
Dobrze.
E, bo w ogóle, bo też chciałem cię zapytać o to, bo ja zauważyłem, że to środowisko wasze właśnie ludzi jedzących kebaby gastronomiczne to jest trochę skonfliktowane.
Gastronomicznie.
I, e, ten, i powiedz mi, czy tam są jakieś animozje, czy tam są przyjaźnie, czy tam są jakieś sztamy, czy tam są jakieś kliki, kto był, kto dymił. Y, oczywiście wiem, że nie możesz wszystkiego zdradzić, ale tak chociaż wiesz, jakiś kąsek mały.
Hmm. Ale w sensie między przyjaźnie między kim?
No bardziej kosy mnie interesują, no.
Powiedziałbym o jednym, ale ta osoba mi zjebę zrobi.
No to nie powiedz, nie, to nie mów ksywy, tylko powiedz o nim, jakim jest... Y...
Ale w sumie on obejrzy ten film, to wolę o tym nie mówić.
Aha, to nie.
E, z dymów.
A myślisz, że będzie jakieś kiedyś rozwiązanie w klatce jakichś dymów gastronomicznych?
No, no nie wiem. W sensie Krycha tak wobec... No w sensie większość go teraz szanuje. Jak od tego momentu już jak zaczęli go oglądać ten Young Multi, Xayoo i inni.
Mhm. No on też bardzo dobrze wykorzystał to.
Tak, tak.
Yy...
Ma teraz swoje pięć minut po prostu, które musi wykorzystać, <clears throat> żeby po prostu potem nie było, że po prostu nie skorzystał z okazji. I teraz jak właśnie zaproponowali mu Walkę na fejmie.
Tak.
Jak wspominał w ostatnim odcinku, że...
Tak? Już dostał propozycję?
No w sensie, że...
Ło, to ja nie wiedziałem.
Że, że Box, Bombelos napisał do niego, że po prostu czy by zawalczył u niego na gali na fejmie.
Mhm.
I w, wspominał w ostatnim odcinku, że ma przygotowania, że chce zamówić całe menu, tak zacytował, yy, tych burgerów i tam było wegetariańskie bodajże wszystkie.
Aha.
I że przygotowuje się, że niby fit, to zje teraz wege.
Aha.
No ciekawy odcinek ogólnie.
Aha. Wow, a to już wiadomo, to już jest sto procent pewne, że mister Krycha zawalczy?
No w sensie nie wiem czy na sto procent, no ale tak w odcinku powiedział ostatnim w shortsie, że przygotowuje się do gali M M A, no ale czy... No w sensie wiadomo, że nie można, tam jakieś klauzule są w umowie, że które po prostu nie można zdradzać, no.
Rozumiem.
No ale znajdą się parę takich osób na YouTubie jest, że po prostu wypaplą.
Znajdzie się parę.
No, to jakieś kolejne.
Nie no, ja tak tylko, ja tak, nie mam tak przygotowanych.
A. No dobrze, dobrze.
A, a jeszcze chciałem się zapytać, o jakie ruchy masz y, plany następne, no bo też Fornal, no nie oszukujmy się, że ty zrobiłeś, wiesz, mnóstwo teraz. Ja po tym twoim filmie, jak ty wrzuciłeś ten, że kończysz, no jakie to było, wiesz, ja już, ja się dałem wkręcić w ogóle i potem wystrzeliłeś ostro. I powiedz mi, weź daj linka tutaj do tego, tu y, sobie zobaczcie, jak Fornal wyruchał wszystkich, y, bez w ogóle, bez, bez pucy i, i wkręcił pół Polski.
Dobrze. Tak, tak.
Y, no i jakie masz plany teraz jakby?
Ale to jest największy właśnie problem u ludzi. W sensie nie mam o nich o to, do nich o to pretensji, że po prostu filmy do końca nie oglądają i po prostu potem jest wielkie ale, że coś.
Tak, tak, no. To prawda. No bo wiesz, już teraz żyjemy w takich czasach, że masz, w sensie nawet jak czytasz, yy, wiesz, nagłówek sam, w sensie ludzie nie czytają nawet artykułów, tylko nagłówek, ten powiedział to i koniec. I nie, nawet nie wchodzisz doczytać dalej. No i wiesz, i, i karmimy się takimi y, skrawkami informacji, z których w, wyciągamy y, jeden wniosek. No i totalnie, to do tej pory pewnie myślę, że z połowa myśli, myśli, że tak, że to jest prawda, że ty odchodzisz, wiesz, o co chodzi.
No, pff, no tak pomyślałem, że można taką wkrętkę w ogólnie. Był taki plan, żeby taką serię od któregoś tam grudnia do końca roku zrobić, że codziennie odcinek.
Aha.
No i fajnie to wypadło w miarę, jak patrzyłem po tych, po, po komentarzach, też po łapkach w górę oczywiście pod filmami.
Aha, jasne, jasne.
Nie jest najważniejsze, w sensie wiele osób mi zarzuca y, też, że ogólnie, że suby są dla mnie ważne i ten... Ja mam wywalone w nie. Po prostu dla mnie ważne jest to, że po prostu y, przypuśćmy dany film był jakoś w miarę dobry, plus to, że po prostu to widowni się mojej spodobało.
No i przede wszystkim dajesz realną wartość. Mówisz, czy ten kebab jest warto zjeść, czy nie. I oni wiedzą już wtedy. Ja na przykład widzisz, ja, ja pierdolę coś pół, całą godzinę i człowiek wychodzi i nie ma żadnej rzeczy, której się dowiedział w ogóle. A u ciebie po takim jednym filmie człowiek wie na przykład, który kebab jest spoko, a który nie. A ja, a ja nic takiego nie daję ludziom, widzisz. No, to jest realna wartość.
No dobrze, no to yy, zakończyliśmy ten wywiad. Moim gościem był Cezary Pontewski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję mu za udzielenie odpowiedzi na kilka moich pytań i mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej odcinków z, z osobami nie tylko ze stand-upu, nie tylko z YouTube'a, no ale też Instagrama czy tam TikToka. No to piszcie w komentarzu.
A kogo byś chciał zaprosić tak najbardziej?
Teraz?
No.
Nie wiem, na przykład szwagrów miałem teraz, ale oni ostatnio coś nagrywali, jakiś film, że ogólnie już tam kończą z tym, z YouTube'em. Nie wiem, czy to nie jest clickbait jakiś, jak, na zasadzie jak ja zrobiłem, ale raczej nie.
Aha. Czyli ściągnęli od ciebie kser kseroboje pewnie.
W sensie nie, ogólnie to jest, że tam już u tych innych, oprócz gastro, co robili, też podobne, w sensie te same pomysły, że koniec kanału, a potem takie wielkie ło i no. No to piszcie propozycje w komentarzu y, ludzi, których mam odwiedzić. Wpadajcie do tego pana na social media, będą w opisie. No i cóż mogę powiedzieć. Do zobaczenia, cześć.